Jaki produkt będzie dla mnie najlepszy? Podkolanówka, pończocha czy może rajstopy? Dziewczyny, jaki zatem produkt będzie dla Was najlepszy? Otóż jeżeli nie miałyście do czynienia nigdy w życiu z taką skarpetą kompresyjną, ja zalecam, żebyście zaczęły od podkolanówek, aby sprawdzić, czy jest to dla Was komfortowe. Dostępne są produkty na każdą porę roku z domieszką wełny, z domieszką lnu i standardowe. Jeżeli podkolanówki spełniły Wasze oczekiwania, polecam, aby iść o krok wyżej, czyli zaopatrzyć się w pończochy uciskowe. Zwykle pończochy powinny kończyć się na końcu uda, czyli pod fałdem pośladkowym. Zakończone są one niestety silikonem, którego może większość z Was nie tolerować albo nie lubić. Natomiast silikon jest potrzebny po to, żeby utrzymać tą pończochę na miejscu. Ostatnią dostępną opcją są rajstopy. Mój stosunek był troszkę na początku ambiwalentny do tego typu produktów, ponieważ obawiałam się, że może uciskać mój brzuch. Natomiast doskonale ten produkt sprawdził się w drugim trymestrze, kiedy brzuch nie był taki duży. Pod leginsami świetnie się sprawdzał, nigdzie się nie odznaczał. Natomiast w trzecim trymestrze, kiedy brzuszek już troszkę rośnie, polecam powrót do pończoch. Na stronie venoflex.pl dostępne są filmiki, na których zobaczycie, jak łatwo zakładać produkt.